Siemanko, jestem Xandra, ze mną jest.
Ametystowa.
I witamy was na SG. I właśnie biegniemy.
Tak, kicamy sobie radośnie. Bierz, zgarnij wszystko, bo ja mam takie...
Uuu, jaki ja mam miecz! Jest! Jest! Buja!
Kurde. Dobra.
Kurde!
Diaksowy?
Nie! Żelazny!
No to faktycznie jest się czym jarać.
A mam dla ciebie drewniany.
<laughs> No to faktycznie. Godne podziwu.
Hi, hi, hi. Przynajmniej mam jakiś. Ej, ja wdzięczna! Ej, do mnie ktoś nie. Zaraz napiszę. <laughs>
Inspekcja. No stój, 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 dawaj mój drewniak. Dawaj mojego drewniaka.
Nie, bo tam biegną ludki.
<laughs> Fajne gacie. O, goni cię.
Kto?
Steve.
Steve'ek, czyli ty.
Nie.
Jaki ma miecz?
Żelazny. Żelazne buty.
Zajebioszczo. Zajebioszczo. Spinaj się, spinaj się, spinaj, spinaj, spinaj się.
Mogę się... Goni cię, zabiję.
Albo nie, albo nie, albo nie.
Kurde, 3 FPS-y. Ja wiem, że to będzie najkrótsza runda w moim życiu i ten odcinek i tak wstawię. Gdyż ponieważ nie umiem. Kurde, ale mam lagi. Gonicie?
No już nie.
O lol, a tam jest jakiś złoty jeszcze.
Jaj, słodko, a ja muszę wyłączyć czat, bo mnie wkurza.
Ja jest chrzanię. Bo jestem tchórzem. Nie będę walczyć. To są cheaterzy, bo to niemożliwe, żeby takie rzeczy mieli.
Nie wiem, może i możliwe.
Nie, to są cheaterzy. Bo każdy, kto jest lepszy ode mnie, jest cheaterem.
Mam jabłka, zabiłam!
O, widzisz, jakiś Alson został wywalony za cheaty.
Zabiłam!
Widzisz? Widzisz?
Nie widzę.
Widzisz? <laughs> Nie widzę, no.
Ja to zjem. Ja to będę jeść.
O, widzisz?
Kucyk! Zabić kucyka! Zabiłam kucyka.
<laughs> Zabił cię!
Nie, to ja jego zabiłam.
O, faktycznie.
Nie da się tego.
Świnia! O, Ola, widzę cię. <laughs>
Zabiję! To ty chodź, ty masz tutaj ulgę, ty możesz iść.
No chodź. Chodź, będzie z ciebie schabik.
Chodź, chodź.
Mam takie lagi, że nawet świń nie mogę trafić.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Ja sobie biegam.
Tak?
Dobrze mi spać w ogóle?
No. Tak, ciebie dobrze.
Opa.
Kurde, ja mam takie obrzydliwe lagi, że... Takie jak ty poprzednio, że nie mogłaś ten skrzynek otwierać.
I to źle.
A ja chcę zjeść tą świnię. Choćby żywą.
No dobra.
Nadgryzę ją.
Mądre.
<laughs>
Znowu te pioruny tak walą jak kiedyś.
Jezu, mam takie lagi przez te pioruny. <gasps> O, jakiś gościu spadam. Z mieczem.
To biegnij na spawn, biegnij na spawn, bo ja jestem na spawnie.
Fajnie, biegnę spawn, bo ja wiem, gdzie spawn.
Widzę gościa. To chyba...
Zabij. O, widzisz mnie?
Nie jest.
A nie. Pomyliłam cię z netherrackiem.
Nie, taki nie widzę, taki gościu, którego nie mogę nikogo odczytać!
Pomyliłam...
Mister Szotki!
Dobra.
Zabiję! Zabiję! Nie uciekaj! Nie chcę mi się gonić. Spadaj. Uciekaj. Uciekaj, żyj dopóki możesz. Też nie, bo ty się możesz nachapać jakiegoś miecza. Sojusz?
Kurde. Czekaj, spróbuję.
Sojusz to jest.
Ustawienia graficzne? Kurde, jak tu się wyłącza...
Dobra, to ja uciekam.
Kurde, nie wiem, jak się włącza pioruny, nie pamiętam.
Trzech gości na mnie idzie.
Spoko.
Dobra, uciekają.
Powodzenia. Xandro, powodzenia ci życzę.
To zabili się?
Nie, tobie życzę. Jak cię człowiek goni.
Znaczy szło na mnie, teraz już na kaktusy powpadali.
<laughs>
I uciekli. Owca. Owca jest zła. Tam... No oni się tutaj kręcą, no! Trochę tak cykam.
Kurde.
O nie! Nie, nie no. Dobra, będę atakować.
Nie, mam takie lagi, że to się w ogóle nie da grać. A jak się wyłączało pioruny?
Nie dało się wyłączyć, bo ja sobie głos wyłączam i nie laguję. Je, zabiłam go!
O,
Buja! On miał enchantowany miecz miał. Nie, nie walczę z tobą, mam dwa serduszka, nie walczę.
no mniej laguje, jak jest głos wyłączony. O lol, ale przepaść.
A mi serce bije, Jezu! Mam dwa serduszka. No gonią mnie dziady.
A ja mam schab. Surowy schab. My name is schab.
Ja mam surowy.
Surowy schab. Kurde, nie mam żadnej skrzynki.
Ale strzelają za tym oknem. Strzelają.
A co ty jesteś? Gdzie ty jesteś? W oknie? W domu?
No, nie, wiesz co, na ulicy. Ale mi się ręka trzęsie.
<laughs> Bo jestem się właśnie przypomniało.
Co?
Jest takie coś jak Cleverbot, nie?
No?
To wiesz, to tam się z tym gadasz, nie?
Nie wiem, wiesz co?
Chodź na spawn.
Co?
Chodź na spawn.
Ja jestem na spawnie.
Nie widzę cię.
Jakby co, to mam dla ciebie żelazny miecz.
Gdzie jesteś?
Po drugiej stronie spawnu, no takie jakby jest taka góra.
Fajnie, tylko że ja mam takie... W ogóle nie załadowało mi się teren i ja widzę przepaść.
<laughs> A ja biegam.
To chodź tu, gdzie są skrzynki.
Jestem!
Do skrzynek.
Biegnę!
Widzisz mnie?
Nie.
No to chodź do skrzynek.
No byłam, no. Tylko mnie coś bije, tak?
A, to ty! A! Bierz go!
No, <laughs> wiesz go, łatwo ci mówić, jak dwóch gości mają sojusz. A, gdzie ten drugi? Weź mi pomóż, co?
Ja tu nikogo nie widzę.
Dobra, idę Może lepiej.
Ale ja cię nie widzę.
Dobra, zabiłam ich, możesz chodzić.
Witam po krótkim cięciu. Błąkała się po całej łapce. Xandra mnie zabiła, gdyż ponieważ miałam strasznego laga, że spadałam z góry i tym oto sposobem mnie zabiła. I pierwszy raz wygrała jakiekolwiek igrzyska. Możesz czuć się dumna.
Czuję się dumna.
Tak, błąkałam się i mogłam znaleźć spawnu, a gdy już prawie się spotkałyśmy, ja miałam takiego laga, że góra była obcięta i gdy poszłam dalej, zaczęłam spadać w dół, w dół, w dół, w dół, w dół.
Nie no, znowu ten kucyk! Nie!
No dobra, no to tym słodkim incydentem kończymy. Pa, pa!
A ja nie kończę, ja nagrywam dalej. I widzimy się na kolejnej arenie.
Dobra, ale ja kończę. Dobra, to u niej będzie link do jej kanału i dalszy ciąg. Żegnamy, pa, pa.
Heja!